Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader. Witam Was w kolejnym odcinku i nagraniu na swoim kanale. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o wielkości pozycji. Wielkość pozycji to według mnie jeden z najważniejszych elementów w tradingu, wpływających nie tylko na stan naszego rachunku, ale również na nas samych. Skąd wiedzieć, jak dobrać wielkość pozycji, prawidłową wielkość pozycji w naszym tradingu, w naszych inwestycjach? Czy powinien to być 1%, czy może 3%, czy może 5%, a może jeszcze jakaś inna wartość? Jest kilka różnych, w zasadzie bardzo wiele różnych szkół dotyczących tego, jaka to powinna być wielkość pozycji. Wielkość pozycji jest przede wszystkim, należy o tym pamiętać, narzędziem obosiecznym. Może zarówno dać nam bardzo duże zyski, bardzo ładne, jak również bardzo mocno poranić nasz rachunek. Dlatego dobór wielkości pozycji jest kluczowym elementem w wynikach naszej strategii. Bardzo wiele osób pyta mnie, czy mam jakiś złoty patent, jakiś rewelacyjny algorytm, metodę, w jaki sposób należy dobrać wielkość pozycji i jaką wielkością pozycji należy tradować. Otóż tak, mam. Mam taki patent, taką metodę, coś, co wypracowałem sobie i sprawdziłem na sobie i co działa. Przy czym muszę koniecznie zaznaczyć jedną rzecz, że to, o czym teraz będę opowiadał, jest przede wszystkim dla ludzi, którzy mają swoją strategię, mają doświadczenie i mają już pewną wiedzę o rynku. Ludzie, którzy zaczynają tradować, powinni według mnie robić to maksymalnie 1% kapitału. Maksymalnie, co nie znaczy, że w niektórych przypadkach może powinno to być nawet mniej. Ludzie zaczynający trading, zaczynający przygodę z inwestycjami, muszą przede wszystkim nauczyć się tradingu, zasad, zdobyć jakieś doświadczenie. A to z kolei robi się najlepiej na małej pozycji, ponieważ wtedy można się skupić bardzo dobrze na nauce narzędzi, metod. To jest patent, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Jest trochę jak garnitur u krawca. Jest skrojony na miarę każdej osoby. Każdy może tą metodą dostosować wielkość pozycji idealną dla siebie.
Słuchajcie, trading poza tym, że powinien być zyskowny, co jest oczywiste dla każdego, powinien być przede wszystkim lekki. Lekki, przyjemny, niestresujący. I to jest bardzo ważne. Wiele osób w trakcie tradingu jest spiętych, zdenerwowanych, spoconych. Z czego się to bierze? No przede wszystkim ze zbyt dużej wielkości pozycji. Stres, nerwy i negatywne emocje zasłaniają wiedzę, którą człowiek ma. Otwierając duże wielkości pozycji, bardzo wielu traderów widzi tylko jedną rzecz, jedną stronę tego medalu, a mianowicie duże zyski. Otworzę dużą pozycję. Dlaczego? No bo na pewno zrobiłem świetną analizę. Każdy, kto otwiera pozycję, jest przekonany o tym, że analiza, którą zrobił, jest dobra. Ponieważ ludzie kochają mieć rację. Często bardzo ignorujemy fakt istnienia drugiej strony, czyli straty. A straty są nieodłącznym elementem naszego tradingu. Tak więc za każdym razem, kiedy otwieramy wielkość pozycji, przede wszystkim trzeba brać pod uwagę potencjalną stratę, która może się wydarzyć przy takiej analizie. I teraz opowiem Wam o jednym genialnym, według mnie, wskaźniku, który powie Wam, jaką wielkość pozycji powinniście otwierać. Ten wskaźnik to serce. Sam to odkryłem na sobie. Pewnie bardzo wielu Was to zdziwi i może nawet rozśmieszy, w jaki sposób serce może dyktować wielkość pozycji na Forexie. To jakaś bajka kompletna. W ogóle o co chodzi? Koleś postradał zmysły. Już tłumaczę Wam dokładnie, o co chodzi. Na początek jednak, żeby była jasność, wyjaśnię, że chodzi o wielkość pozycji, która jest dostosowana do naszego kapitału, a dokładnie chodzi o wyliczenie wielkości pozycji w taki sposób, aby nie stracić więcej niż określona ilość kapitału na danej pozycji. Dzięki takiemu podejściu wraz z puchnięciem naszego rachunku, wraz z powiększaniem się balansu na naszym rachunku, będziemy mieli rewelacyjny punkt odniesienia, ponieważ zawsze takie podejście będzie dostosowywało naszą wielkość pozycji proporcjonalnie do wielkości kapitału, jaki posiadamy. I będziemy dzięki temu niezależni też od wymaganego marginu przez brokera na danej parze walutowej, czy też jakimś innym instrumencie. I będziemy też niezależni od wartości za punkt na danym instrumencie, ponieważ wartość punktu oraz wymagany margin wpływa bezpośrednio na wielkość naszej straty, którą mamy, jeżeli chodzi o w porównaniu z wielkością pozycji. I o co chodzi z tym sercem? Już Wam tłumaczę. Za każdym razem, kiedy otwieramy pozycję, kiedy otworzymy pozycję, obserwujmy nasze serce. Zarówno chodzi o uczucia, jak i fizyczną reakcję organizmu. Jeżeli otwieramy pozycję i co chwilę zerkamy nerwowo na tą pozycję, sprawdzamy, co się z nią dzieje, czy poszła w dobrą stronę, czy poszła w złą stronę, schodzimy na coraz niższy interwał, nie możemy się skupić, mimo że mamy stop lossa i take profit. Przecież otwierając pozycję zrobiliśmy analizę, więc wiemy, gdzie powinien stać stop loss, czyli wiemy, w którym miejscu ta analiza przestaje być aktualna, wiemy, dokąd potencjalnie nasz take profit powinien dojść, więc mamy początek, środek i koniec naszej pozycji. Jeżeli non-stop zerkamy i kontrolujemy tą pozycję, to znaczy, że w tej pozycji jest coś nie tak. To znaczy, że prawdopodobnie albo w ogóle pomyliliśmy się co do miejsca wejścia tej pozycji, ale nie o tym w tym filmie, albo zazwyczaj jest tak, że po prostu wielkość pozycji jest zbyt duża. Jeżeli otworzymy zbyt dużą wielkość pozycji, to automatycznie, nawykowo mamy odruch kontrolowania tej pozycji. Do tego cały czas czujemy ewidentny niepokój. Jeśli chodzi z kolei o objawy fizyczne, to bardzo często, prawie zawsze w takiej sytuacji od razu czuć szybsze bicie serca. Często ręce i nasze czoło są dużo bardziej spocone niż normalnie, niż standardowo. Nawet w skrajnych przypadkach zdarzają się takie objawy jak ścisk w żołądku. To ewidentnie oznacza, że taka pozycja jest za duża.
I odwrotnie, adekwatnie, jeśli otworzymy pozycję i potrafimy zostawić ją samą sobie, zająć się czymś innym, czy to gotowaniem, czy pojechaniem na wycieczkę, czy na rower, nie patrzeć na nią długo, to zazwyczaj jest tak, że wielkość pozycji jest po prostu adekwatnie dobrana do nas. Dlaczego? Ponieważ jeżeli nie musimy na to patrzeć, to znaczy, że potencjalna strata, która może się wydarzyć, jest akceptowana przez nas, przez nasze serce, przez nasz umysł. Potrafimy się z nią pogodzić bez względu na wszystko. I uwierzcie mi, że to działa w 100%. Ja to sprawdziłem na sobie. Na początku, jak to stosowałem, to tak z niedowierzaniem do tego podchodziłem i z dużą dozą rezerwy. Ale z czasem weszło mi to w nawyk i zobaczyłem, jeżeli otwieram pozycję, która jest zbyt duża i od razu siedzę przy... Wykres działa na mnie jak magnes, non-stop zerkam na niego, to po prostu od razu zamykam taką pozycję, bo to się mija z celem. Summa summarum wszystko prowadzi do tego, że albo wyjdę w złym miejscu, mimo że pozycja pójdzie w moją stronę, albo nie dotrzymam do take profitów, który sobie założyłem. Tak więc w ten prosty sposób każdy może dobrać sobie wielkość pozycji dostosowaną do siebie, do swojego poziomu ryzyka, tak żeby czuł się komfortowo i dobrze. A pamiętajcie, że tylko komfort i spokój potrafią w 100% wykorzystać nasz potencjał w tradingu, ponieważ przede wszystkim nie odbierają zdrowego rozsądku. Zbyt silne emocje to jest coś, co zawsze zasłania nam wiedzę, którą mamy. Możemy mieć genialną wiedzę i genialną strategię, jeżeli zaczną naszej pozycji, czy naszej strategii, czy naszemu tradingowi całościowo towarzyszyć zbyt silne emocje, nieważne czy to duże, czy to małe, to zaczną blokować nam wiedzę i doświadczenie, które mamy. Kwestia emocji to jest oczywiście temat na zupełnie inne nagranie, tak więc nie będę się w tej chwili za bardzo rozwodził nad tym. Natomiast trading zbyt dużą wielkością pozycji to jest po prostu męczarnia. To jest męczarnia i tak jak powiedziałem, trading powinien być lekki i przyjemny. Jest takie powiedzenie, kochaj swoją pracę, a nie będziesz musiał pracować ani jednego dnia w życiu. A przecież ludzie, którzy tradują i którzy inwestują, to są ludzie, którzy chcą być uniezależnieni i wolni finansowo. Tak więc co z tego, że byśmy potencjalnie uniezależnili się od pracy na przykład u kogoś, jakbyśmy zostali zniewoleni emocjami i stresem, który by nas non-stop ogarniał. I teraz na sam koniec powiem Wam, w jaki sposób w ogóle zabrać się do takiego ustalania wielkości pozycji względem serca, jak to zrobić. Najlepiej zacząć po prostu, tak jak powiedziałem na początku, od 1% kapitału, czyli ryzykujemy 1% wielkości pozycji i obserwować, jaka jest nasza reakcja. Czy patrzymy nerwowo, czy nie, czy potrafimy sobie odejść na jakiś czas od komputera, czy też telefonu, na którym mamy wykresy i stopniowo zwiększać. Co to znaczy stopniowo? Co tydzień, co miesiąc, zależy oczywiście, jak często ktoś traduje, bo to powinno być dostosowane do częstotliwości tradingu. Zwiększyć sobie na przykład o 0,5%, może o procent, może o 0,2. Też ten próg powinien być dostosowany do każdej osoby indywidualnie. Jeżeli zaczną w którymś momencie nam się pojawiać lampki ostrzegawcze, to znaczy, że przekroczyliśmy punkt krytyczny. Jak zobaczymy, że zaczynamy nerwowo spoglądać na telefon, na wykres, że nie możemy się skupić na czymś innym, że non-stop w naszej głowie jest myślenie o tych wielkościach pozycji, o tym, co mamy, to już jest moment, w którym dochodzimy do punktu krytycznego lub go przekroczyliśmy. I teraz albo na tym zostajemy, na tym poziomie, albo troszeczkę należy wtedy ten poziom obniżyć. Sprawdźcie na sobie, zobaczcie, że to naprawdę działa i jestem przekonany, że takie podejście do tradingu sprawi, że będzie to dla Was dużo większa frajda, przyjemność, a nie coś męczącego i walczenie z samym sobą. To tyle w tym nagraniu. Pozdrawiam Was. Shark Trader.